Cześć, jestem Lucky i witam was po dłuższej przerwie w kolejnym odcinku. Wybaczcie, że tak długo nic się tutaj nie działo, ale jak już mówiłem wcześniej, budowa domu zajmuje mi dużo czasu, a wiele rzeczy staram się robić sam. Teraz też jest trochę luźniej i być może na wiosnę uda się tam wprowadzić. Dzisiaj natomiast mam dla was ostatni, finałowy odcinek z naszej serii DCeased Dead Planet, w którym to zobaczymy walkę z demonem Trigonem. Pamiętajcie, że ten odcinek jest częścią większej historii i aby ją w pełni zrozumieć, powinniście obejrzeć poprzednie filmy. Link do gotowej playlisty z wcześniejszymi odcinkami znajdziecie w komentarzu pod tym filmem. W ostatnim odcinku widzieliśmy, jak Constantine zbierał różne magiczne przedmioty, a za chwilę dowiemy się po co. Wracamy do bunkru w Australii. Widzimy, że dr Ivo i Oswald Cobblepot wprowadzają ostatnie poprawki w armii Amazo i programują je w taki sposób, aby atakowały one wszystkie nieumarłe osoby. Lekarstwo jest we mnie. Przeprogramowałem moją krew, powiedział Cyborg. No dobra, co teraz? Pyta Superman. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem. Nie mam pojęcia, jak zmienić to w lekarstwo, odpowiada Cyborg. Potrzebujemy jakichś informacji, wiedzy. Wtrąca bawiący się z psem Batman. Gdybyśmy tutaj tylko mieli jednego z najlepszych biochemików na świecie. Po czym przychodzi do Swamp Thing i mówi: Swamp Thing, chciałbym, aby Jason był ostatnią osobą, którą straciliśmy. Aby tak się stało, potrzebuję człowieka, którym byłeś. Potrzebuję doktora Aleka Hollanda. Alek był genialnym biochemikiem, ale nawet on nie mógłby ci pomóc sam. Wiem, dlatego też nie będzie sam. Odpowiada tajemniczo Batman, a my widzimy plan Damiana, który dzięki mocy doktora Fate telepatycznie połączy wszystkie osoby, tworząc jeden umysł. Plan, który może rozwiązać ich problem. Swamp Thing, niegdyś noblista, czyli dr Alec Holland, Poison Ivy, dawniej Pamela Isley, doktor toksykologii, Victor Stone, komputer mający w sobie najlepsze technologie dwóch światów, teraz Cyborg, Harley Quinn, czyli Harleen Quinzel, doktor psychologii i medycyny, Mary Marvel, mądrość Salomona, Wally West, najszybszy umysł na planecie, Detektyw Chimp, szympans z nadludzkim poziomem inteligencji i Batman, ponieważ to Batman. Cały zabieg przebiega idealnie, ponieważ już po chwili udaje im się wynaleźć sposób na stworzenie lekarstwa. Mamy to! Jest lekarstwo. Ogłasza Cyborg przed tłumem obywateli. Możemy ich wszystkich uratować, dodaje Superman. Teraz potrzebujemy tylko kogoś do testów, mówi Cyborg. Mamy Olivera, dodaje Dinah.
Nie, zacznijmy od Bardy. Wtrąca szybko Mr. Miracle. Jego wypowiedź irytuje Dinę, ale Scott wyjaśnia, że chce on odzyskać swoją żonę tak samo jak ona Olivera. Natomiast proponuje Bardę jako pierwszą osobę, tylko dlatego, że jeżeli coś z tym lekarstwem będzie nie tak, to ona może to przeżyć, a Oliver już nie. To stwierdzenie przekonuje Dinę, po czym nasi bohaterowie robią igłę z kawałka miecza, jakim włada Dinah, aby móc przebić skórę Bardy. Chwilę później Scott otwiera BoomTube i wszyscy kierują się na planetę, w której on uwięził swoją żonę. O nie, tutaj ją zostawiłem, ale musiała się uwolnić, powiedział zdenerwowany Scott, widząc rozerwany łańcuch. Po chwili niespodziewanie bohaterów atakuje Barda. Dinah tworzy tarczę swoim pierścieniem, a ta szybko zostaje zniszczona, natomiast sama Barda rzuca się na swojego męża. Supermanie, zrób to! Krzyczy Scott, po czym Superman podaje Bardzie lekarstwo. Scott, to nie działa, zamknij oczy! Muszę ją z ciebie zdjąć! Krzyczy Superman, szykując swoje Heat Vision. Tylko jej nie zrań, nie skrzywdź jej, powiedział Scott, a my widzimy, że Barda wraca do siebie. Scott? Co się stało? Gdzie ja jestem? Gdzie jest Jacob? Gdzie jest nasz syn? Pyta zdezorientowana Barda. Jacob jest bezpieczny na New Genesis. Niedługo z nim się zobaczymy. Ale najpierw musimy uratować Ziemię, odpowiada Scott. John? Dinah? To wy? Ile czasu minęło? Jak długo byłam tym czymś? 5 lat, mówi Dinah. To niedługo dla Boga. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Dodaje Scott, całując Bardę. Następnie przenosimy się do wieży Fate, a dokładniej do pokoju Johna Constantina, który trzyma tam wszystkie zdobyte przedmioty. John, możesz mi w końcu wyjaśnić, co ty robisz? Pyta Zatanna, która zaklęciem wyważyła drzwi do pokoju. Czy to jest berło czarodzieja? Kryształowa kula Madame Zandu? Cholerna włócznia przeznaczenia? Czy to przez to zginął Jason? Możesz mi to wyjaśnić? Nie możesz mi po prostu zaufać, Z? Pyta John. Znam cię na tyle, żeby wiedzieć, że lepiej ci nie ufać. W sumie masz rację. Muszę zrobić kilka rzeczy i będę potrzebował twojej pomocy. No to w takim razie powiedz mi coś więcej. W czym dokładnie potrzebujesz mojej pomocy? Nie mogę ci więcej powiedzieć. Jeśli to zrobię, to po prostu mi nie pomożesz. Nie wiesz tego, John. Wiem, bo widziałem przyszłość. Zaczniemy walczyć, zrobi się nieprzyjemnie, więc lepiej tego uniknąć. Odpowiada Konstantin, a następnie przenosimy się do Batmana, Supermana i całej reszty. To działa, mówi zaskoczony Cyborg, widząc zdrową Bardę wraz z mężem. W krwi Bardy nie ma ani śladu po infekcji. To oznacza, że możemy im wszystkim pomóc. Możemy zacząć produkować lekarstwo. Musimy działać szybko, bo nie mamy dużo czasu. Mówi Konstantin, wyłaniając się z portalu.
John poinformował całą grupę, że armia Amazo ma za zadanie unicestwić wszystkich zarażonych, co może bardzo pokrzyżować plan ich uratowania. Superman od razu zadeklarował się, że stawi im czoła, ale Batman uświadamia, że ten nie da im rady sam. Najważniejszy teraz był czas, a co za tym idzie, Wally West, czyli aktualny Flash, zaczął studiować wszystkie książki na temat masowej produkcji, a po 10 minutach stał się ekspertem w tej dziedzinie. A następnie dołączył on do Swamp Thinga i Cyborga, aby rozpocząć masową produkcję leku w Magnus Labs. Dzięki komórkom z krwi Wiktora, jak i wiedzy połączonej z prędkością Walliego, w kilka chwil udało im się uruchomić produkcję leku na ogromną skalę. Niestety przed bohaterami pojawił się kolejny problem, który dosłownie wyrósł z ziemi. Demon Trigon pojawił się w Paryżu. Zarażone osoby się na niego rzuciły, ale zostały przez niego pokonane. Po 15 minutach cały Paryż został zrównany z ziemią. Przenosimy się teraz do Konstantina, doktora Fate'a i Zatanny. Fate, w końcu nadeszła pora, abyś zobaczył, co znajduje się za moimi drzwiami. Ezzy, będziesz miała coś przeciwko, żeby zostać na zewnątrz? John? Pyta Zatanna. Proszę, odpowiada Konstantin. Mój Boże! Krzyczy doktor Fate, wchodząc do pokoju Johna. Doktorze Fate, będę potrzebował twojego hełmu i amuletu, mówi Konstantin, zakładając płaszcz Ragmana. Ty nie mówisz poważnie, odpowiada zdezorientowany doktor Fate. Nagle Phantom Stranger kieruje włócznią w brzuch doktora Fate'a, zadając mu bardzo poważny cios. Nieznajomy, ale dlaczego? Konstantin pokazał mi przyszłość. Zapobiegłbyś temu, co ma się wydarzyć. Ja nie zrezygnuję z oddania dobrowolnie swojego hełmu. Dobrze wiecie, że nie możecie go zabrać. Również z magią Konstantina. Tak, wiemy. Odpowiada John, po czym dodaje Shazam! A my widzimy, jak doktorowi Fate zostaje odebrany amulet oraz hełm. Nagle do pokoju wpada zdezorientowana Zatanna. Dlatego prosiłem, abyś została na zewnątrz. Kent będzie żył. Wiem to. Jestem teraz doktorem Fate. Z, dlaczego jesteś jedyną osobą na tej planecie, której nie chcę zawieść? Gotowy czy nie? Nadchodzę, aby uratować wszystkich. Tymczasem w Australii armia Amazo zaczęła siać spustoszenie. Maszyny nie do zatrzymania, zaprogramowane, aby pozbyć się wszystkich zarażonych na Ziemi. Każdy Amazo został stworzony, by być na tyle silnym, aby pokonać członków Justice League, byli wojownikami, najbardziej wyszkolonymi przeciwnikami na planecie. My natomiast przenosimy się do Paryża, gdzie Zatanna i Phantom Stranger mierzą się z Trigonem. Niestety John się nie pojawia, aby wspomóc ich w walce, co martwi Zatannę. Trigon! Krzyczy Phantom Stranger. Phantom Stranger? Powinieneś przebywać w otchłani. Nie możesz w tej walce być po żadnej ze stron. A jednak wybrałem. Odpowiada mu.
W tej samej chwili widzimy, jak Batman i Superman kierują się do Australii, a dokładnie do źródła armii Amazo, aby spróbować wyłączyć je zdalnie. Po drodze mijają masę spalonych ciał. Tak dużo. Powinniśmy byli ich uratować, mówi Superman. Ci ludzie nie mogli wiedzieć, że istnieje lekarstwo. Nie chcę zabrzmieć jak nieczuły człowiek, ale nie mogliśmy ich powstrzymać od śmierci. Odpowiada Batman. Wiem tylko. Urywa Superman i niespodziewanie dostaje pięścią w twarz od Amazo. John! Krzyczy Batman, a po chwili sam zostaje zaatakowany przez jednego z Amazo. Batmanie, teraz! Krzyczy Superman, trzymając jednego z androidów, a następnie Damien przykleja nadajnik na czoło Amazo, powodując jego wybuch. Chwilę później widzimy, że na miejscu pojawia się Oswald Cobblepot wraz ze swoją armią. Gdzie jest profesor Ivo? Musimy powstrzymać armię Amazo, mówi John. Nie ma takiej opcji. Myślałeś, że nie jesteśmy przygotowani na zabicie Supermana? Straż! Krzyczy Pingwin. Nie zamierzam zabić Supermana, mówi jeden z żołnierzy. Za kogo nas masz? Dodaje drugi. Niespodziewanie Pingwin i jego armia zostają powaleni. Co się dzieje? Pyta zdezorientowany Damien. Nad nami, odpowiada mu Superman. Przed nimi ukazuje się John Constantine, który opowiada, że ma plan pokonania demona. Superman pyta, czy może dołączyć do jego walki, ale Constantine odmawia, mówiąc, że widział przyszłość i Superman nie przeżyje. Naprawdę dobry z ciebie człowiek, Johnie Constantinie. Raczej nie. Ale nie będę kłamał. Dobrze to słyszeć z ust Supermana. Superman i Batman odlatują z Australii z głową Amazo i przenoszą się do Magnus Labs. John, czy udało się pokonać Amazo? Pyta Cyborg. Napotkaliśmy pewne komplikacje. Będziemy potrzebować twojej pomocy. Odpowiada Superman, a następnie Batman opowiada o planie zneutralizowania armii Amazo z pomocą wirusa. Następnie Superman i Wally przymierzają się do rozprowadzenia lekarstwa dla wszystkich zarażonych dzięki swojej super szybkości. Ty bierzesz Europę i Afrykę, a ja Amerykę Południową i Północną. Spotykamy się w Azji, mówi Flash. My natomiast wracamy do Trigona, Zatanny i Phantom Strangera. Phantom Stranger ginie w walce z Trigonem, natomiast chwilę później pojawia się Constantine. Zatanna oddaje mu kawałek swojej magii, a ten staje do walki z demonem. John używa kryształowej kuli Madame Xanadu, aby przewidzieć przyszłość w celu uniknięcia ataków Trigona. Wzywa też uwięzione dusze oraz starych bogów, jednak to wszystko nie wystarcza. Trigon wymierza ostateczny cios i śmiertelnie rani Konstantina. Następnie widzimy, że armia Amazo toczy walkę z Diną i Hogger, a Wally nie jest w stanie przekazać wszystkim leku. Z kolei Batman wraz z Cyborgiem i Swamp Thingiem kończą opracowywanie planu na powstrzymanie Amazo.
Według moich obliczeń mamy 30% szans na to, że po włączeniu tej głowy Amazo nas zabije, mówi Cyborg. To lepsze szanse niż mamy zazwyczaj, dodaje Batman. Wtedy też widzimy, że armia Amazo zostaje wyłączona, a plan Batmana i Cyborga się powiódł. Następnie z powrotem wracamy do Paryża. Stój! Mówi Superman do Trigona i postanawia z nim walczyć wbrew temu, co mówił Konstantin. W tej samej chwili duch Johna ukazuje się Zatanie. Taki był mój plan, mówi Konstantin do Zatanny. Wciąż jestem połączony z magią, co czyni mnie teraz najpotężniejszą umarłą istotą, jaką ten świat widział. Mam moc, aby zrobić to, powiedział John, po czym przenika do umysłu Trigona, kontrolując go. Po chwili bierze włócznię i zabija demona, przebijając jego ciało. John! Krzyczy Superman. Tak miało być. Moja dusza była przygotowana na wieczne męki. Będę za tym wszystkim bardzo tęsknił, powiedział John Constantine. Na koniec widzimy resztę bohaterów. Udało się też wyleczyć zarażonych ludzi i przywrócić ich do normalności. Udało ci się, Cyborgu, mówi Batman. Aquaman spotyka się z Merą, Cassandra z Hippolytą, a John udaje się do Smallville i nie może uwierzyć w to, co widzi, ponieważ jego dziadek, ten sam, którego Clark zamknął w stodole po tym, jak został zarażony, jest teraz cały i zdrowy. John? O rany, ale urosłeś. <laughs> Cześć, dziadku. Piękny ptaszku? To ty? Myślałem, że umarłem, mówi Oliver Queen. Obiecałem, że cię przywrócę, Oli, i się udało, dodała Dinah, rzucając się w ramiona Olivera. I tak właśnie kończymy dzisiejszy odcinek, jak i całą historię DCeased Dead Planet. Za kilka dni pojawi się jeszcze taki jeden dłuższy film, który będzie połączeniem tych wszystkich odcinków w jedną całość, bo wiem, że niektórzy wolą obejrzeć wszystko niczym jeden długi film.